Tak. Ehm, prowizoryczny kran. Spójrzmy. Wszystko jest umocnione na cegłach. Tutaj wyryty napis pierwszowy przez Marcina Anioła. Ym, do uzupełniania wody.
Baniaczek.
Tutaj jest dziurka, przez którą się wlewa wodę, żeby ją uzupełnić. O. Tu mamy zlew przyniesiony przez Basię z posesji kogoś.
Latarni!
No. Przecieka, ale ładnie wygląda.
No to odejdź. Ty nie masz wyjść.
A gdy się go odwróci, wygląda jak latający spodek.
Tak. Przejdźmy do samej czynności. Trzeba odkręcić delikatnie.
Delikatnie.
Tutaj wszystko sobie kapie, więc tak. Jak chcemy mocniej, to można też odkręcić mocniej. Ale to jest tylko marnotrawstwo. Więc odkręcamy. O, można umyć ręce.
Ten pierwszy kij koło moich butów wbity to jest
O, trzeba tutaj obmyć to ładnie, tak? Teraz możemy jeszcze troszkę dolać. O, uwaga. To jest bardzo ważny proces.
Ty to kapie.
Trzeba trafić do dziurki.
E, to się wylewa.
O. I teraz możemy umyć ręce całe od piasku i
Cholesterolu.
cholesterolu. <laughs> Tak. Okej. Fuj. Dobra, weźmiemy trochę mocniej, bo przecież mamy wody pod dostatkiem, żeby uzupełnić, tak żeby nie było. <laughs> Jezu. Okej, dobra. I po, po skończonej czynności trzeba zakręcić kran bardzo dokładnie.
Brawo, Tredzia!
Zakręcić. O kurwa, mam brudne ręce. Dobra, i teraz mamy tutaj przygotowany papier, żeby ręce wytrzeć. Ten papier miał być do dmuchania nosa, bo parę osób ma katar.
No właśnie.
<coughs> O, i jest chorych.
O, jest papier toaletowy!
Teraz idziemy, idziemy do śmietnika wyrzucić. Albo możemy też spalić w ognisku, jeżeli będzie taka potrzeba.
Właśnie. Średnio.
I teraz